Sobie na traktorze, hej, ho, siaba, Elo, dzisiaj będziemy znowu, raczej nie znowu, bo to jest pierwsza seria, pomocy, i grać Zbuduj auto.
Ja też sobie ja... O kurde. Widziałeś mnie? Elo.
I na razie mamy takie słabe co?
Igor. Poczekaj. Już do ciebie jadę.
No czekaj, gdzie ty jesteś?
Cześć. No tam się wywalam.
Ja mam jakiś mały traktor. Ja mam traktor i w ogóle mi paliwo nie leci. Bug gry. Ej, bo mi paliwo w ogóle nie leci, ty to rozumiesz?
No. Co?
Dobra, muszę sobie kupić jedną rzecz.
Dobra, to koniec.
Dobra, mam. Okej, widzowie, no jak mówiłem o tym konkursie na Brainrotta, no to będzie ten konkurs, ale pierw ktoś musi mnie dodać na Robloxa. Tu jestem ja, ten na dole, Igor 102970. No jak chcecie tego Brainrota, no to musicie mnie dodać. No, a ten odcinek taki krótki, dlatego, no bo tak nie mam czasu. I jeszcze tamten jeden ze Steal a Brainrot się ten przenosi. Dlatego nie mam takich czasu, więc was żegnam, a druga część później.